Ławka, którą możesz obrócić, jeśli jest brudna, mokra i tak dalej. Ta, jest se pokrętełko, można kręcić. Albo zrzucić Menela, jak nie chce zejść. Można? Ta? Można tak zrobić? Że Menel tu se leży, ty obkręcasz korbką i spada. Aha. <laughs> Siekiera, motyka, dwa balony, mini wieża firmy Sony. No spoko. A i dzisiaj mamy do czynienia z taką grupką. Obstawiam, że autor komentarza nie jest świadom, jaką śmiechawę wywołał. No ciekawe, czy będzie świadom. <laughs> Biedra z Rikczem widzę znowu. A kiedy voucher na alkohol, to już chyba wystarczy. Biedra z Rikczem. O, haha, wiecie jaki tu będzie komentarz? No, a wiem. Ciecz nie newtonowska. Zawsze się chciało to zrobić, ale przy rodzicach trochę przypał. Dlaczego ja robiłem? No i wygląda tak, ciecz nie newtonowska, prawda? To jest taka, że się jak się rusza, to się twarde robi, a jak się nie rusza, to jest miękkie. Ktoś napisał, ja robiłem z siostrą i ma bardzo dużo reakcji, nawet odpowiedzi XD. Bo żart tu polega na tym, że to wygląda jak sperma. Elo, pochwalcie się rekordami. Szybko przyszło, szybko poszło. Całość trwała 3 sekundy. Ale paczkomaty.pl. Jak wy tak szybko sracie? Właśnie, jak to w 3 sekundy nasrane zostało do paczkomatu. Mam uwagi do paczki, <laughs> ale uwagi. Właśnie mam pytanko, pytanko.pl. Czy jak załatwiacie takie potrzeby sra... Też nie tak szybko takie sprawy się kończą. To nie jest minutka i wychodzimy. Tylko ja to tak z 15 minut siedzę. No bo muszę poczekać, aż się sprawy dokończą i domkną wszystko. Poza tym se w Subway Surfers pogram, coś na telefoniku poprzeglądam. Nie jest takie hop siup. A jak u was to wygląda? Ty kiedyś występowałeś na pubie? Tak, z twoją matką. <laughs> Coś właśnie kojarzyłem. A ja sobie właśnie kupiłem taką czapkę. Chciałem powiedzieć, że wy to jesteście bardzo niefajni, bo jak wstawiłem Instastory, to mi odpisywaliście, że fajna czapka, czy mama z pracy mi przyniosła. No i było mi smutno przez chwilę, ale potem sobie zdałem sprawę, że to wy jesteście kurwami, więc hot or not? Za piwo lub inne używki. Hot. XDD pamiętam, jak chłop z mojego miasta dla Menela zrobił za pakę petów i ich nie dostał. No co no, trzeba znać swoją cenę. A szkoda, że nie dostał, bo że słabiutka gałka była. Się Menelowi nie spodobało. Wyobraź sobie, że gość klepie w pośladek twoją dziewczynę. Co zrobisz? Taki jakby tak zrobił, ja bym z nim w ślinę poleciał. Chłopie, z takim szukam, gdzie ją wyjechał. Ktoś napisał. Bo jestem Pytam go, w czym jestem gorszy od mojej dziewczyny, że to ją klepnął. Nie, ja mówię tutaj, ślimaka bym zapierdolił z ziomem. Wam też sprawdzali wagę jajec na takiej chochli jak do zupy. Gdzie tak robią? Co? XD, przykro mi to mówić, kumplu, ale chyba byłeś molestowany. A tam pierdolisz, fajnie było. Gdzie tak można sprawdzić wagę jajec <laughs> na chochli od zupy? W ogóle to mam pytanie. Chciałbyś 1000 zł? Wygrać sobie? Powiedz sobie na nie sam. Ja tu nic nie oczekuję. Ale tak też się składa, że Gaminate, poza tym, że jest pyszny i dodaje energii, ja i moje ziomy pijemy tylko Gaminate. To Gaminate zrobił konkurs, że kafla sobie możecie wygrać. Na stronie, do której link jest w opisie, jest całe info. No generalnie tam jest taki TikTok wrzucony i musicie do niego dograć, jak nawijacie se coś.
Wake up, Jak gaminate, wiesz.
W opisie macie stronkę i tam jest całe info, no nie jesteście głupi, żeby tłumaczyć wam tu każdy krok, co macie zrobić. Więc jak jesteście zainteresowani wygraniem 1000 zł, to zapraszam, a nie będę mówił, z jakim kodem jest. 10% zniżki na taki asortyment, prawda, możesz sobie zamówić 10% zniżki z kodem requer dostajesz na stronie Gaminate'a, do której link jest w opisie. Możesz sobie zamówić, napić się. No i czym jest Gaminate generalnie, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Powiem tak, zdarza ci się pić energetyki? To jest tak mega cringe'owe. Jak pijesz energetyki, to jest taki... Ulala, nie fajnie jest. Z kodem requer Gaminate'a sobie zamów 10% zniżki. Nie wiem, uczysz się? Liczysz? Licz na siebie. Jak się uczysz na przykład, nie wiem, <laughs> matura w tym roku, jak w każdym innym. Pracujesz... Pewnie czasem pracujesz. To Gaminate, wiesz, czasem energii nie ma, nie chce ci się, nie da się skupić. No to wiesz, Gaminate z kodem requer sobie zamawiasz, tak, takie sobie zamawiasz, takie sobie zamawiasz, tu odkręcasz, wsypujesz to sobie tutaj, zalewasz sobie cisowianką, dodajesz jeszcze kostki lodu, mieszasz, pijesz, całe możesz wypić nawet, bo pycha jest i energię masz. Nie ma co pić energetyków, bo to cringe. Ja i moje ziomy pijemy tylko Gaminate z kodem requer 10% zniżki. <clears throat> W opisie jest wszystko, co potrzeba. Tak serio to zamów to kurwa, bo współpraca mi się skończy. Nie będzie fajnie wtedy. Trochę mi to zajęło, by zauważyć, że to jakiś koleś, a nie dinozaur. Jak kurwa koleś? Przecież nawet w Jurassic Parku jest, w Parku Jurajskim jest. To jak to? No jak kurwa koleś? No przecież tu ma ten łeb, tu ma nogi, tu ma ogon. Kurwa, czemu tam jest satelita jakaś? Czekaj. Aha, bo to są ręce jego. To jest łeb kolesia faktycznie, ale on jest jakiś taki... Co jest z nim? Ma taką... Tu jest głowa, to są nogi, tu jest ten i on tak na ręcach stoi. A jak on zrobił tak, że na ręcach stoi i że nogi ma w powietrzu i tak stoi? Jak to zrobił? Na dachu jest, ta? Bo tu... No to po chuj jest to logo Jurassic Parku, bo to ono myli. Jakby tego loga nie było, to by nie było. To by nie było, że dinozaur, nie by myślałoby się tak, bo to przez to wszystko jest. Wkurwił mnie ten obrazek, a ten koleś w ogóle kurwa... Jak on tak zrobił? Dlaczego tego psa wsadzili do więzienia? Co on zrobił? <laughs> Jeszcze święta pioruna, drugie święta pioruna. A się kurwa ulał. To nie jest ten pies. Przecież to jest inna rasa. To jest lablablador, a to jest samojed, nie? Jakieś jaja. To jakieś jaja są. Czemu go wsadzili? Też nie wiem, przecież jest biały. Chodzi o to, że do więzienia najczęściej wsadzają mu... Ja to generalnie nienawidzę czarnoksiężników i rasistów. Rasiści są w ogóle niepotrzebni na tym świecie. No tak generalnie ktoś napisał pod tym memem, że to chore zachowanie już jest. No właśnie, się zgadzam. To już jest chore zachowanie. Jestem po studiach matematycznych, pisz śmiało. Tomasz Kot, Dawid Poeta, nazwisko mówi co innego. Aha, że ma nazwisko poeta, jest po studiach matematycznych i powinien być po polonistycznych, ta? Tomasz Kot. Twoje też, bo <laughs> jesteś psem. Ale go zgasił, bo on ma Tomasz Kot na nazwisko i powinien mieć pies, bo jest psem.
Rozumiem, rozumiem. <laughs> Generalnie nie chcę wam pokazywać, bo jest zdjęcie telefonu w nie. No normalnie, telefon, w klocu jest telefon. Komentarz taki: gdyby miał odpaloną mapkę Shazam, to by mu wyszukał osobla. Ech, nieźle. Nigdy, ale to nigdy nie wpychajcie mydła do odpływu. Nieraz miałem mydło w odbycie i git było. A odpływie. <laughs> Czemu nie? <laughs> Czemu nie? Wstydź się, że jak byłam mała, włożyłam sobie rurę od odkurzacza w wodę i musiałam wylądować przez to w szpitalu, nie chciała wyjść. Ty, a odkurzacz wyłączyłaś? Bait, <laughs> wiem, bo kiedyś włożyłem i wyszła normalnie. Wiem, bo mierzyłem. Ja też potwierdzam, jestem potwierdzaczem jebanym. Trochę masła i wychodzi. O, koleżanka też ma problem z jedną literą w nazwisku. A jaki miała? Ty tu widzę masz Juchacz, jakbyś na przykład zamienić na przykład to U na to U na U kreskowane, to by było fajnie. Jegor Kufas, o widzę kolega też. O, Kufas, też można by jedną literę zmienić. Na przykład można by dwie zmienić, U na A i S na R i by był Kafar. Kafar 37. Piotrek Juchacz, też mam problem z jedną literą w nazwisku. Piotrek Ciupa. O, to można by usunąć U i by było cipa. Jakieś studia do nagrywania rapu. No bo co to? Do nagrywania rapu nie potrzeba studiów, wystarczy zawodówka. A, że studia, że takie do nauki studia. I ktoś napisał, że nie potrzeba studiów. A ktoś myślał w Koszalinie, że studia do nagrywania rapu, że jako miejsce, nie? Spotted Koszalin, a klauna znaleźli? O kurwa, ale pindol. Mega chujowe mieszkanie. Witaj w moich skromnych progach. Łazienkę znajdziesz w Mosznie, po lewej od wejścia. Zaczekam w żołędziu. Dobre, dobre. Jak ktoś mu okradnie mieszkanie, to można powiedzieć, że opierdolili mu pałę? <laughs> Ty w sumie? W sumie tak można powiedzieć. Pomijanie litery W w nazwiskach. Kurowska, Malanowska, Kotowska. A dlaczego? Że Kurowska by było, Malanowska, Kotowska? To samo wychodzi, czy co? A że w twoim nikt nie dodaje. A jak... Aha. Kura? Jakby dodać, to by było kurw. Gdybyś była zadaniem domowym, robiłbym cię teraz na stole. Dobrze, że nie w szkolnym kiblu razem z kolegami. Właśnie, przecież pracę domową to zawsze się robiło w szkolnym kiblu z kolegami. To może kolega, może by chciał tak, żeby z kolegami w szkolnym kiblu. Ja bym chciał. Bracia syjamscy walczą ze sobą w sądzie o prawo do masturbacji. A jacy są tacy? <laughs> Mamo, czemu jestem taki? Nie, to są tacy, są połączeni ze sobą. Bracia syjamscy, tak? Ta? Zajebiście. I co, walczą w sądzie o prawo? W ogóle to bez jaj. Kwestia bliźniąt syjamskich jest bardzo delikatna moralnie. No co na przykład, jeżeli jeden zostałby skazany na karę więzienia, drugi idzie za współudział. No to by się zgadzało. A oni jeden mózg mają? Nie no dwa, bo mają dwie głowy. Co dwie głowy to nie jedno. Czad totalny. Ty jesteś czadem. Wiem. Choroba dwubiegunowa, czad. Uuu, tak można mówić do kogoś wtedy? No ta. Dwubiegunowość masz i mówisz, że czadem jesteś. W takim razie Ja też jestem czadem. Jakie imiona dla dwóch szczurków samiczek? Najlepiej, żeby były krótkie i powiązane. Coś jak sól i pieprz, ale w formie żeńskiej. Jak się k***a sól i pieprz łączy? Ja mam propozycję, i dupa. A tu ktoś miał propozycję 1 i 2. Jak umrze 1, dalej będziesz mieć 2. Niby tak, ale gorzej jakby umarł 2 na przykład by umarł. No, 2 by umarł, to 1 by został. To bez sensu. Nitro, ha ha ha, ja będąc na liście mam walkę wieczoru, to ty kim jesteś, haha, tak szczerze, to też się zdziwiłem, trochę fajne, a trochę mi to obojętne, bo pytacie. Zakład pogrzebowy, my bardzo wyczekujemy walki, oby się udało. <laughs> Nitro, zakład pogrzebowy, aha. W sumie to już jest po walce, no i się nie przydał zakład pogrzebowy. Ja powiem o tyle na ten temat. Co tu się stało? Moja cudowna Monika. Monika korzysta z moich usług od lat, a oto metamorfoza z szarej myszki w pięknego łabędzia. Piękna reklama usług korzystania. Mordę jej na 2D sformatowało. Patelnia z Tom i Jerry była grana. Była? <laughs> Wygląda jak czeczeński najemnik. Oj, Mati, Mati. Nie, wygląda jak neandertalczyk. O, zoba, ty. Twój stary jak wraca do domu czasem. <laughs> Ktoś mi wytłumaczy, co się stało 14 lutego 2007 w piekarni Pawełek Wołomin. Twój stary zesrał się w komin. Ej, ale akurat serio. Pa, widzisz? Dowodzik jest. Normalnie, twój stary się zesrał w komin w mieście Wołomin. A wiecie, co tak naprawdę się stało? W piekarni Pawełek 14 lutego 2007 roku? Nie chcę powiedzieć, nie? A w ogóle, pa, zmienili nazwę, że jest piekarnia cukiernia Wołomin, a nie Pawełek i napisali, że w związku z zaistniałym incydentem uporczywego nękania oraz rozpowszechniania nieprawdziwych i zmyślonych informacji na temat spółki zarząd piekarnia Pawełek skierował sprawę na policję, jaki będzie wyciągał konsekwencje karne. Ktoś napisał, <laughs> możecie nas pozywać, ale wydarzenia z lutego 2007 roku nigdy nie zostaną zapomniane. W pełni zrozumiałe, nic się nie stało, czasem tylko za bratem tęsknię. Winny się tłumaczy, jestem tylko piekarzem. Ale w ogóle, ktoś też napisał, że aktualnie jesteście bardzo popularni w całej Polsce dzięki temu memowi. Moglibyście zrobić z tego jakąś fajną kampanię, byście zarobili. No właśnie, na przykład zrobić pączki z mięsem. No przecież Slow Burgers na przykład było z mięsem, były dobre bardzo. Ale w ogóle na przykład krokiety jak są przecież z mięchem. Takie pączki z mięsem. Zajebiste to było. Ja bym w ogóle spróbował z piekarni Pawełek wszystko. Piekarnia Pawełek jest najlepszą piekarnią w całej Polsce i nic się nie stało 14 lutego 2007 roku tam. W ogóle nie rozpierdalają te opinie, co mają na Google. Dzień dobry, ostatnio poszedłem z moim kilkuletnim synkiem do piekarni, by kupić na śniadanie kilka bułek i świeży chleb. Niestety podczas czekania na pieczywo zadzwonił do mnie ważny telefon z pracy i musiałem wyjść ze sklepu, by go odebrać. Gdy po kilku minutach wróciłem, okazało się, że syna nie ma, a sprzedawca ma ubrudzony czymś czerwonym fartuch. Zapytany o to odpowiedział, że to czerwone to marmolada do pączków, a dziecko pewnie poszło bawić się gdzieś na placu zabaw. Wystawiłbym jedną gwiazdkę, ale ciepły uśmiech sprzedawcy oraz pączek z mięsem, który mnie poczęstował, jakoś poprawił mi ten dzień. PS, jeśli znajdziecie gdzieś Kacperka, to dajcie mi znać, proszę. Bardzo martwimy się od niego całą rodziną. <laughs> Jakie pyszne pączusie. <laughs> Takie ciasteczka też są.
Zapraszamy do piekarni Pawełek.
Ja pierdolę.
Właściciel piekarni Pawełek Wołomin zamordował 13 dzieci.
No co tam mistrzu chlebek już pokrojony. Ja pierdolę. Jebany skalwar. To ja wracając coś z wykrepowy mój.
You will be 14.
Ja pierdolę.
Zapraszamy do piekarni Pawełek.
Bon appetit.
Bardzo miło nam będzie Państwa gościć.
Ale pączuś pyszny. O, piekarnia Pawełek robi wrażenie.
Za moimi plecami stoi piekarnia Pawełek, zaraz tam wejdę i zamówię 13 pączków. Dzień dobry, a ja dzisiaj mam takie nietypowe zamówienie, poproszę 13 pączków, ale bardzo proszę, by były wypieszczone jak z obrazka. To jest naprawdę wielki potwór, ma 30 cm średnicy. Wiem, bo mierzyłem. Te pączki są naprawdę dobre, ale mają posmak ludzkiego mięsa, robi wrażenie. Serdecznie polecam wam piekarnię Pawełek, można spędzić świetnie czas z dziećmi na jedzeniu pączków, przydałby się 14 smak.
Czemu w polecanych mi wyskoczyło konia w sklepie? <laughs> Poka serio to robi? Nie. Aha, już widzę, co się święci. Aha. Ale zwalił konia. Nie no, Bleku widzę ma najlepszy content z piekarni i nie tylko. <laughs> Panie Włodzimierzu Biały, generator kobla jest gotowy. Czy to jest to, co ja myślę?
Ej yo, panie Włodzimierzu Biały, skończyłem generator bruku.
Dobrze, Jeremiaszu, działa poprawnie?
Oczywiście, produkuje nawet czarny kamień.
Jak to czarny kamień?
Zobacz, Włodzimierzu.
No, ale przejebane. Tak się działo właśnie czasem. <laughs> Usunie ktoś to dziecko po lewej, to się znaczył piekarnia Pawełek Wołomin. Ale jaja. Jagoda Koman? Wcześniej chciałabyś mieć jeszcze te na końcu nazwiska, że... Aha, że on ma Koman, ty, a Koman, ty. Ale wymyślił. Alanek lat 10 chce kupić EPA przez internet. 12. A ok, to przepraszam kierowniku. No i co? Przynajmniej przeprosił. Ma 12 lat, a nie 10. Chce EPA kupić. Czego nie rozumiesz? Najlepsza zabawa z podstawówki, spychanie ostatniej osoby z ławki na korytarzu. Ty, no były w szkole takie ławki zjebane i nadal macie takie ławki? U mnie w szkole były takie ławki zjebane zawsze i można było robić właśnie, że się je tak robiło. Chyba że na końcu stał ten grubas i nie dało się go przepchnąć. No gorzej jak był i się ławka tak przepierdoliła, wiesz o co chodzi, że tak. O, Rise of Kingdoms. Produkt nie jest dostępny? Czemu? No nie masz dyplomu jednego z 10 najlepszych uniwersytetów w kraju. Drugą przyczyną może być to, że The Seven Kings hakował ci telefon, to ten z 80 milionami siły. Powiem tak, najważniejsze to wybrać na początek odpowiednią cywilizację. Ja <laughs> wybrałem Japończyków, którzy mają premię 5% do szybkości zbioru surowców.
I 30% do szybkości zwiadowców.
Rise of Kingdoms, <clears throat> jak chcecie współpracę, to ja bym chętnie przyjął i bym powiedział tak, jakbym reklamował, żeby widzowie moi pobrali Rise of Kingdoms, to bym tak powiedział. Ja wybrałem Japończyków.
Którzy mają premię 5% do szybkości zbioru surowców.
Grałeś w Lola? To przeszłość. <laughs> Jaką polecacie grę na PC, żeby pograć z dziewczyną, żeby zbliżyć trochę nasze relacje?
Rise of Kingdoms. Rise of Kingdoms strategiczna gra mobilna z Australia. Odkryli zwierzę, które ma ponad 1300 nóg. Liczyłem 3 razy. <laughs> Wiem, bo mierzyłem. No, robi wrażenie takie zwierzę. Na chuj mu tyle nóg. By zapierdalać mógł. No, taki robal za kurwa. I mówi, ta? To zajebiście. Nie do Poznania, a co ci Poznań zrobił? Aha. Twoja orientacja seksualna, hetero, biaseksualna, helikopter bojowy. Bo musisz mieć w sobie dwóch dorosłych facetów, żeby działać? Nieźle. A trzeba do helikoptera mieć dwóch dorosłych facetów? A czemu dziewczyny nie mogą być? Miałeś żołnierzyki? <laughs> Miałem, nie miałem. Nie, <laughs> pamiętam. Kiedyś spuściłem je... Aha. <laughs> Tak, kurwa. Chciałem się zaśmiać, ze słowem spuściłem, od razu mi się skojarzyła sperma. I spuściłem je w kiblu na tajną podwodną misję, a potem płakałem rodzicom, że nie wrócili. One utonęły w kiblu. Rudy, co miałeś z polskiego w szkole, to co mają twoi rodzice na utrzymaniu, czyli A, Paris, tak. No to... Ten to ma tutoriale, jak poprawnie zamknąć mordę. Co? Od 4 kwietnia 2022 możemy robić tak zwane przelewy żabsów innym użytkownikom? Serio? Żabka coraz bardziej sugeruje, jakby żabsy miały zastąpić rubla w Rosji. Przecież jest droższy. Przecież jeden żabs? Nie, 4 żabsy to 1 złoty. To 25 groszy to jest jeden żabs. Ty to jak można przelewy robić, to przy na Allegro będzie handlowane tym. Albo na Binance'a, ciekawe kiedy wejdą żabsy na przykład. Kryptowaluta nowa, żabsy. A ile macie? Napiszcie w komentarzu, ile macie żabsów. Ja mam już, mówię ile, już miałem 3662. A mi to zabierają zawsze, bo na koniec roku bez sensu jest, bo ja nie wydaję tego, a mi zabierają to. Karolina Bielawska została Miss World, 22-letnia Polka z Łodzi, zgarnęła koronę najpiękniejszej kobiety na świecie. Czyli można być z Łodzi i mimo wszystko osiągnąć sukces. Ja jestem z Łodzi prawie, no i nie osiągnąłem. Ale to, że najpiękniejsza kobieta na świecie, nie wiem jakie były kryteria oceniania, bo no takie 5 na 10, może 6. Stresuję się wyrywaniem ósemek, to podrywaj kogoś w swoim wieku. Uwaga, <clears throat> koleś napisał, mistrz żartu na stronie kwejk.pl, to podrywaj kogoś w swoim wieku. Czaisz, bo stresuję się wyrywaniem ósemek, to podrywaj kogoś w swoim wieku. Połącz wątki, to zrozumiesz ten geniusz i humor. Humorek.pl. Mandzio się już doczekać nie może, a i sam odpisał, jak wyjdzie w kietce, co dzieje. A do czego wyjdzie? Gdzie? Co to tak bez kontekstu żadnego? O co biega? O co biega? Nie no, o co biega? O co biega? Co to za Polska jest jakaś? Proszę państwa, co za chwila to półwysep O ja, ale jaja. Myślę, że było jeszcze jakby o 21:37 taki post, został komentarz napisany, post wrzucony. No nie widziałem jeszcze tego żartu. Tak jak się zaczął w tym 2013 czy coś, czy 2011, to jeszcze go do tego 2022 roku nie słyszałem i nie widziałem. Z te 10 lat mi się nie zdarzyło, ale dobre. Spotted Lublin, ło kurwa. Pamiętacie, że było kiedyś coś takiego jak Spotted? Robimy przegląd kiedyś? Są dalej takie peje? Spotted? Spotter. Stoję w windzie między trzecim a czwartym piętrem i czekam na pogotowie dźwigowe już 40 minut. A co u was? Mam wezwanie do gościa, który 40 minut temu utknął w windzie, ale muszę najpierw wytrzeźwieć. Chodzi o to, że ten koleś tutaj został wezwany do tego tutaj, że on czeka 40 minut już w windzie, a ten napisał komentarz, że musi wytrzeźwieć, bo jest jeszcze najeba.
O, co jest znowu Biedra. Poszłem dzisiaj do sklepu i pani mi mówi, że nie ma jeszcze naklejek. Które sklepy mają naklejki? Adamie, do którego sklepu konkretnie poszedłeś? Do Biedronki. Adam napierdolony. Czemu ludzie nadal nie znają podstaw języka polskiego i używają formy poszłem, poszłem? Chuj cię to obchodzi. Lepiej kurwa usiądź i pogadajmy o tym watermarku. <laughs> Jebzdzidy. <laughs> Jebo, co jebo. Krzyki dzieci na festynie. Wichura porwała je razem z dmuchaną zabawką. O kurwa, ale pofrunęły. Jak? Wyjebało to pęk? Jak to tak? Odlotowo. A bo to helem jest dmuchane, ta? I to się urwało. I poleciało. A ja myślałem, że to pierdolło, że to tak i to wyleciały. Tu kurwa jakiś dzieciak leci. SKMK. Wczoraj wieczorem nasz nowy Impuls 2 padł ofiarą wandali. Nie zdążyliśmy umyć go dziś w nocy i niestety dziś będzie tak woził naszych pasażerów. Ładnie skastomowany. <laughs> Mam zdjęcie podejrzanego. A to wandal zrobił. Tak wyglądało Maroko rok temu i obecnie. Co się stało z tym zielonym? Czym to jest spowodowane? Wycinki lasów? Tak, i że nie są regularnie nawadniane. Wątpię, że to prawda. Jebani weganie. A czym naprawdę? Bo ja nie wiem, co jest prawdą, a co nie. Ja kurwa za głupi jestem na takie rzeczy. Co się stało z linią M1 w Warszawie? Dostałem właśnie takie zdjęcie. Uwaga, ruch po torze 1 wstrzymany. Bezdomni nie chcieli opuścić składu. To po co go podnosili? Ale tu przecież chodzi o to, że opuścić składu znaczy, żeby nie chcieli wyjść. Co ty chciałeś osiągnąć tym komentarzem? 200 reakcji? No to ci się udało. Jak powiedzieć ojcu o zostaniu ojcem w wieku 15 lat? Powiedz mu to wprost, a jak zacznie się pruć, że zbyt młody jesteś, to odpowiedz mu, że on jest zbyt młody na zostanie dziadkiem, więc niech się nie mądrzy. A też wam zawsze mama tak mówiła, nie mądrzyj się, jak coś dobrego powiedzieliście, ripostę dobrą. Ta no, spoko. Gorzej jakby się okazało, że stary ma 30 lat. Kim jesteś, żeby mówić mi, czy mam prawo do głosu, czy nie? Mężczyzną. Aha. Mhm. Oliwka Brazil śmierdzi. Dlaczego taka grupa jest? Zrzucić oliwkę Brazil na Moskwę. Wy chcecie k***a koniec świata? Wleci Big Mami. <laughs> Czemu się śmiejecie z oliwki Brazil? Oliwka Brazil wcale nie śmierdzi. Ładnie pachnie. Co powiedzieć dziewczynie, że chce się z nią chodzić, żeby nie wyjść na debila? Wyślij siura, ale nie mi k***a. Mhm. Chodzi o to, że on napisał taką poradę, żeby wysłał siura do dziewczyny, żeby nie wyjść na debila, chodzić z nią, a on napisał wyślij siura i on jemu wysłał. I on później napisał, ale nie mi k***a. Ja pierdolę. Ty, ale w ogóle gość załamał czasoprzestrzeń, widzicie? Bo tu jest 11 minut temu, a to 10, czyli to napisał później, wcześniej, a to dopiero, nie rozumiem. Prawo ulicy, status szkoły. Statut. Statut <laughs> szkoły rozjebana. I właśnie, to był statut szkoły, że regulamin. Dlaczego k***a statut? Ja też myślałem zawsze, że to status jest. Dlaczego statut? Co to jest k***a statut. Jesteś w schronie razem z ostatnimi 5 ludźmi na ziemi. Jaki jest najgorszy sposób na rozpoczęcie rozmowy? Ktoś napisał, jak tam twoja rodzina. Ciekawa propozycja. Policjanci z Sopotu poszukują 17-letniej Nikoli Mich. Dziewczyna uciekła z placówki opiekuńczej. Szukają? O, i Nikola Mich napisała, szukajcie, aż znajdziecie. Znaleźli? Co wam zrobili rosyjscy cywile? Jeden mnie kiedyś szlugiem <laughs> poczęstował. Ja powiem tak. Wiecie, co zrobili mi rosyjscy cywile? Wyjęli z nosa 2 gile.